Bo mnie ludzie zaczepiali i mówili, że biega.
Tego psa znalazła mieszkanka Łobżenicy. Nie wiadomo, jaki los by go spotkał, gdyby nie jej pomoc. Pies był ranny. Został potrącony przez samochód.
Piesek od jakiegoś czasu biegał po ulicy Złotowskiej. Dostałam wieczorem informację od jednej z mieszkanek, która mieszka przy tej ulicy, że został lekko potrącony przez samochód. Zajęła się nim, zaopiekowała, wzięła na swoje podwórko, ale nie może się nim zająć dłużej, bo po pierwsze wyjeżdża często, po drugie ma otwarte podwórko, więc ten pies ma możliwość znowu uciec, wybiec na ulicę.
Rannego psa Katarzyna Korycka-Walasek zaprowadziła do Urzędu Miejskiego, bo obowiązkiem gminy jest zapewnić opiekę bezpańskim zwierzętom. Tym bardziej, że Łobżenica ma podpisaną umowę ze schroniskiem w Pile. Kobiecie jednak odmówiono przyjęcia czworonoga. Dlaczego? Tego nie udało nam się dowiedzieć. Nikt z Urzędu Miejskiego nie chciał w tej sprawie się wypowiedzieć.
Łapkę podaj łapkę. Tak, o, no.
Pies miał jednak szczęście. Nad jego losem ulitował się Marek Ciołek, Max, bo takie imię zyskał, zawładnął sercem nowego właściciela.
Ładny piesek, no grzeczny, no teraz już mu te żeberka troszkę tam się obciągły, no bo był, jak to powiem, chudziutki, głodniutki. Jak się zgłosi właściciel, no to ja jestem za tym, żeby oddać właścicielowi, tak? No niech tam ten w dobre ręce. A jak się nie zgłosi, no to widzi pani, no się zadomowił się, no to wtedy już zostanie, no.
Bezpańskich psów w Łobżenicy jest jednak sporo, tak twierdzą mieszkańcy.
Są takie psy w Łobżenicy, które są bezpańskie i niektóre są nawet groźne.
No na pewno bym pomogła, jakby tak długo chodził, nie?
Zaniedbane i porzucone zwierzęta to nie tylko problem Łobżenicy, coraz częściej niestety też się słyszy o maltretowaniu psów. Bezwzględne kary więzienia nie odstraszają, dlatego m.in. w Pilskim Technikum zorganizowano spotkanie z młodzieżą, by uwrażliwić ich na krzywdę zwierząt.
Niestety w społeczeństwie panuje przekonanie, ja nie reaguję, bo mnie to nie dotyczy, bo ja nie będę się wtrącał w sprawy sąsiada. To się odbywa często w czterech ścianach, gdzie pies jest albo katowany, albo głodzony. Ludzie wiedzą, a nie reagują. Dlatego celem moim jest przekazanie: reaguj. To jest twój nawet obowiązek. Zwierzęta mają prawa, a człowiek ma obowiązek.
A jeśli sam nie może pomóc, to tej pomocy może szukać w schronisku dla zwierząt. Wystarczy o bezpańskim zwierzęciu poinformować Straż Miejską lub innego przedstawiciela samorządu. To bowiem na gminy został nałożony obowiązek opieki nad porzuconymi zwierzętami.
Po takim zgłoszeniu jedzie nasz kierowca pod wskazany adres, zabiera pieska, przywozi do nas i tutaj już się nim zajmuje lekarz, czyli jest piesek odrobaczony, odpchlony i później przechodzi kolejne szczepienia. Jeżeli się nie znajdzie właściciel, to aż do zabiegu sterylizacji, kastracji i wtedy taki piesek przechodzi na część adopcyjną i szukamy mu nowego domu.
Nowy dom to najlepsze zakończenie trudnej historii dla takiego zwierzaka. Niestety, nie wszystkie mają tyle szczęścia, co Max.